Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem milosztor, a to jest pierwszy odcinek takiej mojej miniserii z gry Watch Dogs. Em, Postanowiłem, e, że podzielę się z Wami takimi glitchami bądź e, ciekawostkami z gry Watch Dogs. E, Aktualnie e, natrafiłem na trzy takie, e, można powiedzieć właśnie ciekawostki, glitche, w sumie ciężko to e, jakoś konkretnie określić, e, ponieważ chciałbym Wam pokazać, e, jak ta gra jest pod pewnymi względami uproszczona. E, No niestety gra nie jest e, idealna, jest takim według mnie średniakiem. E, Jak do tej pory ukończyłem akt pierwszy e, plus jedną misję z aktu drugiego, zatem już e, mogę się w jakiś sposób właśnie wypowiedzieć e, na temat tej gry, e, ale nie o tym będzie ten odcinek. Em, Dzisiaj e, pokażę Wam jedną, e, jedną z trzech ciekawostek, które udało mi się e, właśnie odkryć. E, Dzisiaj zajmiemy się e, końcem mapy. Jak wygląda koniec mapy, czy w ogóle e, da się do niego dotrzeć, e, co się wydarzy, jak e, wyjedziemy poza mapę i tak dalej. Dzisiaj będę Wam e, chciał to pokazać, e, ale najpierw musimy się dostać na przystań, aby e, dorwać jedną z motorówek. Zatem nie będę po prostu więcej przedłużał e, i e, Was tam zapraszam. E, Ale jeszcze ch- słowem takiego krótkiego wstępu em, powiem, że, mm, albo raczej może uprzedzam, że nie będę tutaj w tej serii powiedzmy hejcił grę, em, bo tutaj niektórzy mogą odnieść takie wrażenie, e, tylko po prostu chciałem pokazać tą grę e, z innej strony, mm, tak żeby po prostu trochę zabawniej, e, taka powiedzmy odskocznia od takich zwykłych filmików e, zagrajmy w, e, żeby nie pokazywać tego kampanii, tylko e, coś innego. E, Także wszelkie hejty są nieuzasadnione. <laughs> To tyle. Zapraszam już do kolejnej części tego filmiku. No dobra, udało nam się dorwać e, jedną z łódek, <clears throat> czy tam motorówek. Em, No i cóż, e, pokażę Wam na mapie, w którym miejscu dokładnie jesteśmy. Jesteśmy na e, wschodzie, na tej środkowej części, e, środkowa dzielnica. Em, No i oczywiście postaramy się wypłynąć tutaj na ocean, ponieważ tutaj jest wolna droga, wolna przestrzeń, e, którą możemy tutaj właśnie sobie wykorzystać, przekroczyć lub nie. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Em, Tutaj jeszcze po lewej stronie możecie zobaczyć sobie latarnię. To tak już przy okazji bardziej, e, aczkolwiek pewnie nie, nie omieszkam się odwiedzić tego miejsca.
Jeśli tam będzie coś ciekawego, to również Wam tam coś pokażę. Oczywiście też jeszcze zaznaczam, że możecie sami mi wysyłać jakieś propozycje, propozycje ciekawostek, glitchy, które gdzieś tam może zobaczyliście i chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Także nie ma problemu, możecie mi pokazać. Ok, zbliżamy się tutaj do tych boi, które mogą właśnie oznaczać, że to jest koniec naszej podróży. I dokładnie tak się dzieje. <laughs> Dokładnie, tak wygląda właśnie tutaj koniec mapy. Jest to wyznaczona jakaś krawędź, nie możemy dalej płynąć. Uderzamy automatycznie w jakąś niewidzialną ścianę. Dla przypomnienia, na przykład w G T A pięć możemy płynąć chyba w nieskończoność lub po prostu w pewnym momencie giniemy, no ale jednak, jednak możemy płynąć gdzieś tam poza mapę. Tutaj, jak widać, to nam się nie uda. Jeszcze może popłynę w jakieś inne miejsce. Tutaj w sumie na górze jesteśmy ograniczeni przez ląd, ale zobaczymy, czy możemy tam w ogóle dopłynąć. Jeszcze zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. No tutaj raczej też jest wszystko ogrodzone. Jeszcze ewentualnie tutaj. No jeszcze tutaj możemy podjechać i zobaczyć właśnie, co tutaj się wydarzy. Tutaj jest jakiś jeszcze kanał, no ale on jest też raczej tutaj ograniczony przez ląd. Zatem popłyniemy jeszcze właśnie w te dwa punkty, do góry i na zachód. No jak widzicie, już tutaj dopływamy. Tak jak mówiłem, na mapie jest tutaj pokazany ląd. Zatem przynajmniej tutaj da się po prostu normalnie dopłynąć. No ale oczywiście tutaj nie będę <laughs> wjeżdżał, bo jeszcze się gdzieś zaklinuję. Zatem tak to tutaj właśnie wygląda. Jesteśmy ograniczeni po prostu od morza ścianą, a tutaj lądem. No i oczywiście jeszcze obiecałem Wam, że pokażę Wam tam z, ze strony zachodniej. O, jeszcze akurat się burza tutaj e, zrobiła, <laughs> nadciągnęła powiedzmy nad Chicago. No ale jakoś sobie poradzimy. Zatem e, zapraszam na kolejną część filmiku. Jest naprawdę fatalna pogoda w Chicago, ale to nie stoi na przeszkodzie, abym Wam właśnie pokazał tą ciekawostkę. Tutaj, jak widzicie, mamy e, jakąś zaporę, tamę. E, Tutaj widzicie brama e, wjazdowa, wyjazdowa. Niestety nie możemy jej hakować, nie możemy jej otworzyć, żeby zobaczyć, co jest po drugiej stronie, ale no, można się domyślić, że tam po prostu nic nie ma. No i tak właśnie się prezentują te krańce mapy. Jak widać, są sztucznie ograniczone, nie możemy nigdzie wyjechać. Mam nadzieję, że Wasza ciekawość została zaspokojona.
e, i dowiedzieliście się właśnie, jak prezentuje się koniec mapy. Także jeszcze raz zapraszam Was, zachęcam Was do tego, abyście komentowali te materiały, abyście podsyłali mi, e, jakieś swoje propozycje, e, tych ciekawostek, glitchy, jeśli gdzieś zobaczycie. E, wtedy utworzymy taką dosyć sporą bazę tego. E, no i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Trzymajcie się, hej!